Żyjemy w XXI wieku. To taki bardzo nietypowy czas, w którym potrzeba ochrony środowiska jest nam wpajana od małego dziecka. W zasadzie w przedszkolu zaczynamy się uczyć, zaczynamy uczyć nasze dzieci, aby zakręcały kran, kiedy myją zęby, bo przecież kapiąca woda zsumowana w skali roku, w skali wszystkich przedszkolaków w grupie żabek, biedronek i we wszystkich innych grupach i we wszystkich innych przedszkolach daje zupełnie abstrakcyjne liczby. Bądźmy uczciwi, w gruncie rzeczy dokonujemy w ten sposób pewnej drobnej manipulacji, korzystając ze znanego wszystkim prawa wielkich liczb, które w momencie, kiedy sumujemy dużo małych jednostek, nie przeliczając tego na liczbę użytkowników, nagle okazuje się, że w sposób dramatyczny oddziałujemy na środowisko. Czemu ja o tym mówię w Dniu Ochrony Środowiska, w dniu, w którym należałoby spodziewać się zupełnie odmiennej wymowy takiej wypowiedzi? Mówię o tym dlatego, że potrzeba ochrony środowiska, absolutnie niezbywalna i absolutnie oczywista, wymaga bardzo rozsądnego i bardzo racjonalnego podejścia, a nie grania na niczyich emocjach. Popatrzmy, samochody elektryczne. Są zwolennicy tych samochodów dlatego, że są nowoczesne i fantastyczne, i są zwolennicy tych samochodów dlatego, że są ekologiczne. Zadajmy sobie pytanie, czy one na pewno są ekologiczne. Zadajmy sobie pytanie o przyrodniczy koszt wyprodukowania akumulatorów do takich samochodów. Bardzo często słyszymy o tym, że elektrownie wodne są ekologiczne. Czy zastanawiamy się nad tym, ile energii musimy wcześniej zużyć, aby wyprodukować te gigantyczne ilości betonu potrzebne do wybudowania gigantycznej tamy? Czy zastanawiamy się nad skutkami społecznymi i ekonomicznymi? Na pierwszy rzut oka tego nie robimy, ponieważ nie chcemy o tym pamiętać, ponieważ myślimy emocjami, a w zasadzie odczuwamy emocjami, ponieważ środowisko, w którym żyjemy, jest takim miejscem, które postrzegamy bardzo, bardzo emocjonalnie. A warto postrzegać je rozumowo. Właśnie to staramy się robić i właśnie w tym duchu staramy się kształcić naszych studentów na Wydziale Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej, na najfajniejszym kierunku studiów ze wszystkich, na geografii, na którą chciałbym wszystkich Was zaprosić, bo to takie miejsce, gdzie odkłamiemy mnóstwo mitów i gdzie nauczymy Was myśleć o środowisku kompleksowo. Myśleć o środowisku, którego elementem jest człowiek i możemy oczywiście stosować narrację mówiącą o tym, że człowiek się wyalienował, że człowiek jest już poza środowiskiem, ale w gruncie rzeczy planeta Ziemia na pewno nas przetrwa, na pewno nas przeżyje, na pewno przetrwa. Najwyżej krzywdę możemy zrobić samym sobie. Krzywdy planecie nie zrobimy, na to jesteśmy za mali.